O co chodzi z Vintage Story? Coraz więcej osób zadaje sobie to pytanie. Dlaczego ta gra zyskuje taką popularność? I gdzie w ogóle można ją kupić? Przecież nie ma jej ani na Steamie, ani na Epicu, no to gdzie ona jest? W tym filmie pokażę wam, gdzie kupić Vintage Story i opowiem, co moim zdaniem sprawia, że ta gra jest tak wyjątkowa. Na początek zakup gry. To chyba najbardziej palące pytanie. I tu taka ciekawostka. Vintage Story to gra niezależna, tworzona przez mały zespół, który postawił na pełną wolność. Dlatego nie znajdziecie jej na wielkich, popularnych platformach, które pobierają spore prowizje. Grę można kupić bezpośrednio na stronie twórców vintagestory.at, w serwisie itch.io oraz przez serwis Humble Bundle. Wszystkie linki znajdziecie w opisie. Obecna cena to około 20 euro i co ważne, całość kwoty trafia do twórców. To rzadkość w dzisiejszym świecie gier, prawda? Jaka jest zatem historia gry? Vintage Story powstało w 2016 roku z inicjatywy Tyrona, twórcy niezależnego litewskiego studia Anego Studios. Na początku zespół tworzył moda do Minecrafta o nazwie VintageCraft, który miał wprowadzić więcej realizmu i głębi do rozgrywki. Ale Minecraft miał swoje ograniczenia. Twórcom też nie podobało się, w którą stronę Microsoft idzie z rozwojem gry. Później Tyron został zaproszony do współtworzenia projektu znanego jako Hytale, ale tam też powstały różnice w poglądach o tym, jak Hytale ma wyglądać. Dlatego Tyron postanowił stworzyć własną grę od zera, na autorskim silniku bez kompromisów. Pierwsza publiczna wersja Vintage Story pojawiła się pod koniec 2016 roku. Od tego czasu gra jest regularnie rozwijana, a wiele jej elementów powstało dzięki współpracy z oddaną społecznością. Twórcy bardzo dbają o dobry kontakt z community i słuchają feedbacku. Gra jest cały czas we wczesnym dostępie, a w najnowszym patchu pojawiły się na przykład łodzie i mounty. Więc co tak naprawdę wyróżnia Vintage Story? To nie jest kolejna gra próbująca klonować Minecrafta. Vintage Story to symulator przetrwania z bardzo realistycznymi i rozbudowanymi mechanikami. Twórcy celowo zrezygnowali z całej komercyjnej otoczki, która psuje inne gry. <clears throat> Patrz Ubisoft. Nie ma tu lootboxów, mikrotransakcji, season passów, jakichś płatnych DLC, wiecie, reklam, nawet nie ma publishera. Gra jest w 100% niezależna, a co ważniejsze, tworzona z pasją. Więc o co chodzi w samej grze?
Zaczynasz bez niczego, jak w epoce kamienia. Uczysz się przetrwania, zbierasz, polujesz, kraftujesz, a z czasem przechodzisz przez kolejne epoki. Od miedzi, przez brąz, żelazo, aż po stal. Każdy surowiec, każdy etap to osobna przygoda. Świat gry to ponad 1 000 000 kilometrów kwadratowych generowanych proceduralnie. Klimat i krajobraz zmieniają się. Im bardziej zapuścisz się na północ, tym będzie zimniej. Im bardziej na południe, tym cieplej. Na swojej drodze napotkasz różne zwierzęta, niektóre przyjazne do oswojenia, inne będą wrogie. Są też potwory, niczym z Lovecrafta, czające się w czeluściach jaskiń i w mroku nocy. Do tego realistyczne pory roku, zmieniająca się pogoda, erozja, procesy biologiczne i geologiczne. Serio, w tej grze gnije jedzenie, jeżeli odpowiednio go się nie zabezpieczy, na przykład w piwnicy, a śnieg gromadzi się warstwami. Do tego dochodzi tajemniczy klimat. Nie ma tutaj typowej fabuły. Grasz jako dziwny, człekokształtny stworek. Na swojej drodze co jakiś czas napotykasz ruiny dawnej cywilizacji, tajemnicze kazamaty w jaskiniach. Musisz rozwiązywać zagadki, czytać fragmenty dawnych historii. To ty składasz w całość, kim jesteś i co się stało z tym światem. Jednym z najmocniejszych elementów tej gry jest crafting. I nie mówię tutaj o przeciąganiu ikon w ekwipunku. Crafting to tutaj osobna minigra z własnymi zasadami. Na przykład formowanie naczyń z gliny odbywa się woksel po wokselu. Potem trzeba je wypalić w piecu ziemnym. Ten proces trwa i wymaga przygotowania. Podobnie jest z metalurgią. Zanim w ogóle wykonasz pierwszy kilof, musisz znaleźć miedź, wytopić ją w odpowiedniej temperaturze, wykonać formę. To wszystko trwa. Wiele mechanik odwzorowuje rzeczywiste procesy. Obróbkę ceramiki, garbowanie skóry, kowalstwo, rolnictwo, fermentację, a nawet dojrzewanie serów pleśniowych. Szczerze, sam dopiero się uczę tych systemów. Jest tego mnóstwo, ale to właśnie sprawia, że ta gra tak wciąga. Każde nowe odkrycie daje ogromną satysfakcję. Gracze często porównują to do pierwszych wspomnień z Minecrafta, kiedy dopiero poznawało się mechaniki gry. Do tego Vintage Story jest spolszczona, a do pomocy macie obszerny niezbędnik przetrwania z wyszukiwarką, gdzie każdy proces jest szczegółowo opisany. Wystarczy najechać myszką na jakikolwiek przedmiot i kliknąć H i wyświetli nam się wszystko, co możemy z niego zrobić. To bardzo ułatwia, ale jednocześnie pokazuje wam mnogość opcji. Vintage Story nie leci na skróty. Nie ma tutaj szybkich dopaminowych rushów, dlatego to może nie być gra dla wszystkich, ponieważ rozkręca się bardzo powoli, Ale to moim zdaniem jest jej siła. Każdy surowiec, każda technologia, każda pora roku, wszystko ma znaczenie. I choć początki mogą być trudne, to właśnie poczucie odkrywania, przetrwania i rozwoju daje nam największą frajdę. Nie mówiąc o tym, że oprawa graficzna jest przepiękna. Podoba mi się dość mocniej stonowana kolorystyka, jednocześnie udźwiękowienie jest niesamowite. Dźwięk rozpalonego ogniska, klekotanie pokrywki sprawia, że czujecie się po prostu bardzo przytulnie w tym swoim domku. Natomiast jeżeli niektóre mechaniki cię przytłaczają, jeżeli za szybko robisz się głodny albo zima trwa za długo, nie musisz grać hardkorowo. Jest bardzo dużo opcji ustawień w grze, aby stworzyć to, na co masz ochotę. Od spokojnego sandboxa przez przygodę po ekstremalne przetrwanie w dziczy. Twórcy zadbali o ogromną ilość opcji. Na koniec modowanie. Ta gra została od podstaw zbudowana z myślą o modach. Masz dostęp do edytora modeli, animacji, API modów i własnej bazy danych. Chcesz zrobić własną mechanikę albo nowe stwory? Masz pełną wolność. Do tego bardzo łatwo można je pobrać i grać, gdyż na stronie gry jest cały dział poświęcony modom. A wspomniałem też, że jest multiplayer? Podsumowując, Vintage Story to coś dla tych, którzy szukają gry z duszą, głębokiej, trudnej, ale satysfakcjonującej, tworzonej z pasją, a nie dla zysków. Myślę, że dlatego też twórcy niespecjalnie ją reklamują. Chyba nie chcą nawet wejść do mainstreamów, ponieważ ta gra stanowczo stoi na opak wszystkim popularnym tytułom. A wiecie, jak to jest, kiedy nagle robi się na coś hype, to community zaczyna dyktować warunki. A community w tej grze jest jednym z najlepszych i najbardziej przyjaznych społeczności, jakie znam i widziałem. Dajcie znać w komentarzach, czy graliście, co was zaskoczyło i o czym tutaj zapomniałem wspomnieć, co jest dla was w tej grze najważniejsze. Wyślijcie ten film do znajomych, którzy zastanawiają się nad zakupem tej gry. Dajcie też znać, czy chcecie więcej filmów o Vintage Story. Zostawcie suba, żeby nie przegapić kolejnych materiałów, a ja wracam do lepienia glinianych misek. Wpadajcie na Discorda, dajcie łapkę w górę. To mówiłem ja, Kiszon. Do zobaczenia!